Księżna Diana odeszła już ponad 20 lat temu. 31 sierpnia 1997 roku o godzinie 12:24 w Paryżu samochód, którym poruszała się członkini rodziny królewskiej, uderzył w filar tunelu Alma. Księżna i jej partner, Dodi Al-Fayed, uciekali przed paparazzi, którzy ścigali ich podczas przejazdu między hotelem Ritz Paris a apartamentem przy ulicy Arsene Houssaye. Para oraz kierowca, Henri Paul, stracili życie. Diana miała zaledwie 36 lat. Jej odejście było ogromną tragedią dla Brytyjczyków. Śmierć królowej ludzkich serc była wydarzeniem niezwykle emocjonalnym. Fani byłej żony księcia Karola budowali miejsca pamięci na terenie całego Londynu. Jej pogrzeb, który odbył się 6 września 1997 roku w opactwie westminsterskim, oglądało 2,5 miliarda osób na całym świecie. Księżna została pochowana na wyspie należącej do wiejskiej rezydencji królewskiej, Althorp. Mimo tego, że od śmierci Diany minęło już dwie dekady, jej postać obecna jest w licznych publikacjach i przekazach medialnych. Tablice, które upamiętniają członkinię rodziny królewskiej, tytułują ją jako księżną dla świata. Kobieta pośmiertnie została wyniesiona do miana legendy. Mało kto pamięta, że była żona księcia Karola miała także mroczniejszą stronę. Diana, wychodząc za mąż za księcia, była świadoma tego, że młody mężczyzna jest zakochany w swojej obecnej żonie, Kamili. Nie powstrzymało jej to jednak przed zamążpójściem. Zazdrość była motywacją sporów i kłótni pomiędzy nimi. Teraz na jaw wyszła kolejna tajemnica Diany. Magdalena Niedźwiecka, która napisała książkę Piątek. Opowieści z angielskiego dworu. Karol, zdradziła smutne kulisy małżeństwa księżnej Dianie księcia Karola. Z relacji autorki wynika, że gloryfikowana przez media Diana nie była w rzeczywistości taką osobą, za jaką uznawała ją opinia publiczna. Jej zachowanie bywało często szokujące. Przed tragiczną śmiercią księżnej w mediach popularna była opinia, że młoda kobieta jest niewinną ofiarą brytyjskiej rodziny królewskiej. Niektórzy uważali, że rozwód i niemożność dalszego ułożenia sobie życia przed Dianę Wynikały z tego, że nie mogła poradzić sobie z romansem byłego małżonka. Autorka twierdzi, że Diana była świadoma tego, że książę nigdy jej nie pokocha. Nawet noc przed ślubem Karol spędził w ramionach ukochanej Camilli. Niewiele brakowało, żeby do małżeństwa nigdy nie doszło. Diana pogodziła się z tym faktem, ale nie szczędziła mężowi licznych awantur i kłopotliwych sytuacji wynikających z niestabilności charakteru młodej kobiety. Karol przez wiele lat miał żal do żony. Uważał ją za próżną manipulantkę i miał jej za złe to, że traktowała go jak swoją własność. Według autorki książki punktem honoru dla Diany było to, żeby książę nigdy nie zaznał szczęścia z inną kobietą. Wierzyła, że mężczyzna będzie wierny tradycji i pomimo problemów nigdy się z nią nie rozwiedzie. Ostatnio wyszła na jaw mroczna tajemnica Diany. Pod koniec życia księżna nagrywała taśmy, w których opowiadała nie tylko o kulisach życia na dworze, ale także o swoim życiu seksualnym z Karolem. Z taśm jednoznacznie wynika, że małżeństwo z księciem było planem, do którego młoda kobieta dążyła z ogromną determinacją.